Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj znów będzie przykaz od Kreona i znów mądry. I znów ja będę Was prosić o udostępnienie, like, jakiś wpis. Ja dzielę się z Wami tą informacją i bardzo proszę, wy dzielcie się z ludźmi, kto szuka mądrości i prawdy. I naprawdę nam za to będę dziękować. Kreon, witam Cię, robotniku światła. Słowami Omar Tatsat. Jestem Kreonem ze służby magnetycznej Ziemi. Przyszedłem o tej odpowiedzialnej godzinie, aby powiedzieć Ci, że stan Ziemi teraz jest niestabilny. Trzęsienia Ziemi i kataklizmy nasiliły się i są teraz prawie wszędzie. Oczywiście amplituda jest inna, ale jeśli spojrzysz na mapę ruchu tektonicznego, zobaczysz, jak bardzo amplituda wzrosła na całej Ziemi. Ziemia jest żywym organizmem, oddycha i żyje. Teraz ona się zmienia. Z zewnątrz jej transformacja wywołuje burzę negatywnych emocji. Wiele osób mieszka tam, gdzie nie można żyć. W obszarach wysokiej aktywności sejsmicznej. Można powiedzieć, że oni nie mają wyboru, ale to nie tak. Każdy człowiek przychodzi na Ziemię, aby wypełnić swoją rolę. I każdy ma ją własną. Nie wszystkie role są świetne i nie wszystkie są okropne. Dusza sama wybiera doświadczenie, które chce przejść na Ziemię. Teraz ważne jest wsparcie wszystkich ludzi Ziemi. Trudno jej się zmienić. Wymaga to dużo wysiłku. Jest wiele sił, które starają się pokazać jej przemianę jako coś strasznego, aby na Ziemi było jak najwięcej chaosu i oburzenia. Przypomnij sobie wydarzenie w Azji Południowej Wschodniej w dwa tysiące czwartym roku. Miała miejsce poważna klęska żywiołowa, w wyniku której ucierpiała bardzo duża liczba ludzi. Co to było? Tak, to było okropne z ludzkiego punktu widzenia. Z pozycji wyższych światów była to miara oczyszczenia Ziemi z negatywnych energii.
Jeśli spojrzysz na mapę miejsc katastrof i porównasz ją z tym, co wydarzało się na tych samych terytoriach sto, dwieście, trzysta, a nawet czterysta lat temu, co zobaczysz? Wiele wojen i katastrof. Negatywna energia sama w sobie nigdzie nie idzie. Ziemia zrzuca negatywną energię poprzez klęski żywiołowe, poprzez powodzie, trzęsienie ziemi, pożary i huragany. Niewiele osób myśli o tym, gdzie mieszka. Co wydarzyło się tam, gdzie mieszka setki lat temu. Historia w taki czy inny sposób ma tendencję do powtarzania się w różnych scenariuszach. Dlatego ważne jest, aby słuchać siebie i Matki Ziemi. Zwróć uwagę na pogodę i przyrodę. Dużo znaków one dają, ale wiele osób nie chce ich po prostu widzieć. Ludzkość weszła w okres zmian i niestabilności. Stabilność, która była wcześniej, już jej nie będzie, ponieważ nadeszła nowa era, era wodnika. Energia ery wodnika to woda i informacja. W nowej erze będzie dużo niestabilności, a jednocześnie nastąpi szybki wzrost rozwoju świadomości, co teraz każdy człowiek może obserwować wokół siebie. Coraz więcej rodzi się ludzi, którzy niosą wiele nowych informacji w świat. Wiele dusz przychodzi na Ziemię, kiedy ona przechodzi przełomowy punkt w rozwoju. Ludzkość dokonała kolejnego obrotu wokół własnej osi rozwoju i zbliża się do krawędzi. Jaki będzie następny krok? Czy ludzkość zrobi krok w otchłań, jak to było wcześniej pięć razy z rzędu? Czy ludzkość cofnie się o krok od otchłani? Stare scenariusze nie chcą tak łatwo odejść, ale energie teraz są inne. Świadomość Ziemi opiera się wielokrotnemu wejściu w otchłań. Ziemia nie chce, żeby to samo powtórzyło się szósty raz. Dlatego tak aktywnie zachodzą zmiany. To zawsze trudne, trudne do zaakceptowania, że Ziemia jest żywym organizmem. Dla wielu jest to trudne do zrozumienia. Teraz na Ziemi jest prawie równa liczba dusz. Niektórzy chcą ponownie wkroczyć w otchłań i pociągnąć za sobą całą ludzkość, ponieważ ich niezależna mapa jest bardzo ciężka i chcą ją złagodzić kosztem innych dusz. Druga kategoria dusz mówi: mamy dość, nie chcemy ponownie odradzać się i przechodzić przez lekcje, których już się nauczyliśmy. Walka toczy się zarówno w głębi ziemi, jak i w duszach.
Najprawdopodobniej zostanie wybrany plan stopniowego wypierania pierwszej kategorii dusz z Ziemi, ale nie szybki. Dlatego ważne jest, aby słuchać siebie i swojej duszy. Świat jest dosłownie podzielony na dwie części. Zdarzyło się to już wiele razy, a dokładnie pięć razy. Wiele dusz chce, aby szósty raz był inny. Myślę, że tak i będzie, ale kiedy ludzkość znajduje się na styku czasów energetycznych i załamania samego czasu i przestrzeni, trudno jest dokonać wyboru, a każdy krok naprzód jest trudny. Wierzę, że mądre dusze zrobią wszystko, aby odejść od otchłani. Wielu nauczycieli kosmosu jest gotowych pomóc w tym. W kolejnych latach nastąpią bardzo duże zmiany na całym świecie. Jest to płynne wypieranie pierwszej grupy dusz z Ziemi. Zwróć uwagę na wewnętrzną harmonię. Stopniowo w każdej osobie budzi się więź z Matką Ziemią. Zawsze istnieje zasada, jak traktujesz Ziemię, tak ona traktuje ciebie. Zadbaj o Ziemię, zadbaj o nią. Uprawiaj ją, a ona cię ochroni i pomoże. Każdy człowiek jest częścią Ziemi, ale nie każdy jest tego świadomy. Spróbuj odrzucić kłótnię na bok i zwróć uwagę na swój wewnętrzny świat. Kreon, który bezgranicznie kocha ludzkość. To jest przekaz od Kreona. Ja jedyne, co chciałam dodać, bo było powiedziane, że każda dusza sama wybiera plan, ale bardzo często w konsultacjach słyszę takie, zadają mnie pytanie, jak ja mogłam wybrać takie życie? To jest niemożliwe, żeby moja dusza wybrała. A to dlatego, że wy chcecie umysłem zrozumieć, a tego się nie da zrobić. Dusza przyszła rozwijać się, dusza przyszła ewoluować, a nie potykać rozumowi. Bardzo często ja sama od siebie mówię i dzieliłam się z wami, jak ja słucham swoją duszę i gdzie ona mnie zaprowadziła i nigdy nie zawiodła. I jak y, słyszycie w przykazach Kreona i sił wyższych, też prośbę słuchać siebie, swojego wyższego ja, swojej duszy, czego wszystkim wam życzę. Z wami była Irina.